Witajcie, Hubert Konarski, firma Agrii. Kolejny raz znajdujemy się w sadzie jabłoniowym. Tym razem jesteśmy w kwaterze Gali. Ten sezon jest wyjątkowy pod względem opadów. W zasadzie od 6-7 tygodni nie mieliśmy porządnego deszczu, który by poprawił te warunki wilgotności w glebie. Utrudnia to pobieranie roślinom składników z gleby, ale z drugiej strony jest dla nas korzystne ze względu na to, że nie mamy w tym sezonie problemu z parchem. Tak, normalnie o tej porze, w tej fazie różowego pąka zazwyczaj byliśmy po 5-7 zabiegach przeciwko parchowi. Często były to już zabiegi interwencyjne. W tym sezonie większość z nas jest po jednym, może dwóch zabiegach miedziowych, więc tutaj mamy swojego rodzaju oszczędności. Jeżeli chodzi o tego parcha, to tak naprawdę czekamy na opady deszczu. Bez tych opadów deszczu tej pierwotnych infekcji nie będzie i parch nie będzie dla nas zagrożeniem. Jeżeli będą prognozowane opady deszczu, musimy wykonać zabieg zapobiegawczy. W tej fazie, czyli to jest faza różowego pąka, tuż przed kwitnieniem, te tkanki przyrastają dosyć intensywnie. Te pąki rozdzielają się, więc te zabiegi muszą być na tyle krótko przed deszczem, żeby skutecznie pokryć. Uważa się, że obecnie jest to około do 2 dni skutecznej ochrony preparatem kontaktowym. W tym momencie powinniśmy sięgać już po preparaty oparte na ditianionie czy kaptanie. Raczej już odchodzimy od środków miedziowych, a skłaniamy się ku tym dwóm substancjom kontaktowym. Brak opadów to dobra sytuacja dla mączniaka i ten mączniak w tym sezonie po raz kolejny będzie, myślę, główną chorobą, z którą będziemy musieli sobie radzić, bo mączniak lubi takie warunki. Niską wilgotność, temperaturę kilkunastu stopni powietrza, ona jest idealna do rozwoju tego mączniaka. Również te warunki wcześniejsze, czyli brak zimy, brak przemrożeń, dają pole do popisu dla mączniaka. W tym roku dosyć mało było wykonanych tych zabiegów zapobiegawczych siarkowych. Często jeden, dwa zabiegi, a na tych rozwijających się pędach możemy zaobserwować grzybnię zarodnikującą, grzybnię mączniaka, która będzie stwarzała ryzyko potencjalnych infekcji. Myślę, że jeżeli jeszcze do tej pory nie był wykonany zabieg, to faza różowego pąka to jest idealny moment na wykonanie zabiegu interwencyjnego, wyniszczającego tą grzybnię, która zarodnikuje. Myślę, że obecnie najlepszym wyborem jest jeden z dwóch preparatów do traktowania mączniaka interwencyjnie, czyli Kendo lub nowość w tym sezonie Talius Sat. Myślę, że wybór pomiędzy tymi produktami Jest równorzędny i któregoś z tego produktów powinniśmy użyć, żeby w tym momencie wyniszczyć tego mączniaka, żeby wyniszczyć tą grzybnię na zarodnikujących pędach, żeby tych infekcji było w kolejnym czasie jak najmniej. Tak naprawdę okres tuż przed kwitnieniem to jest ostatni moment na wykonanie zabiegów olejowych. W tym sezonie tak naprawdę było bardzo mało okien pogodowych na zabiegi olejowe. Te przymrozki z ostatniego weekendu również uniemożliwiły nam wykonanie tych zabiegów. Myślę, że teraz jest jeszcze takie ostatnie okno na wykonanie tych zabiegów. Sięgając po Bertone, czyli olej, który jest naprawdę bardzo bezpieczny, dobrze się miesza, dobrze tworzy mieszaninę z wodą, jest to jeszcze bezpieczna faza na zastosowanie tego produktu. 12 do 15 litrów na hektar możemy z całym bezpieczeństwem zastosować ten produkt, pamiętając o zasadach, czyli o odstępie pomiędzy przymrozkiem, że w tej fazie już nie mieszamy oleju z siarką i jeżeli sięgniemy po kaptan, to pamiętamy, że nie mieszamy kaptanu z olejem i ta przerwa pomiędzy olejem a kaptanem powinna wynosić około 5-7 dni. Więc przy tych zasadach możemy ten olej dalej stosować. Jeżeli olej był wykonywany albo no już nie możemy na tych odmianach bardziej zaawansowanych, które powoli będą wchodziły w kwitnienie i Daret Ligol, nie możemy tego oleju zastosować, a widzimy, że pojawiają się pierwsze mszyce, należy wykonać zabieg jednym z insektycydów, na przykład Teppeki lub Sivanto Prime. Polecamy taki zabieg na różowy pąk, bo teraz jeszcze tej masy liściowej jest stosunkowo niedużo, łatwo jest dopryskać, łatwo jest pokryć, a również co poprawi zwalczanie, a również ograniczy presję na najbliższe tygodnie. Dla lepszego pokrycia, do lepszego utrzymania substancji na liściu, do insektycydów polecamy Adjuvant Designer Plus, mieszaninę silikonu i lateksu, więc takie unikalne połączenie, które daje zarówno dobre pokrycie, jak i dobre przyklejenie cieczy użytkowej do liścia, ograniczenie ściekania i poprawę skuteczności. Dawka designera to jest około 250 ml na hektar. Łączymy możemy łączyć również z fungicydami, ale głównie tutaj polecamy do tych insektycydów. Na ten moment to by było tyle, jeżeli chodzi o ochronę. Ten sezon jest dosyć mało intensywny, ale myślę, że ten okres kwitnienia, który nadchodzi, należy się przygotować, że te zabiegi będą coraz intensywniejsze, bo tych problemów będzie również coraz więcej. Dziękuję za uwagę, zachęcam do oglądania, do zadawania pytań i czekamy na kolejny filmik.